W Zielonej Górze.
Gdzie jest anchois?
Tutaj te ciemne takie.
A gdzie jest sos pomidorowy? Nie masz pojęcia.
Nie mam pojęcia.
Co ja mam tu zrobić?
Kuchenne rewolucje. Nowy odcinek dziś o 20:55 w TVN. Walkę o wymarzony dom zaczynają od projektu.
Wstydziłabym się niektóre makiety pokazać jury.
Eksperci zdecydują, kto zostanie w grze.
Naprawdę ogromne emocje.
Zróbmy sobie dom. Nowy program w poniedziałek o 20:55 w TVN. Szykuj się na nowy sezon Top Model.
Energia, let's go!
Chcesz wejść na najsławniejszy polski wybieg i do wielkiego świata mody?
Top Model!
Nie wahaj się i spełnij swoje marzenie. Już teraz weź udział w castingu online. Nagraj filmik i wyślij go do nas. Pokaż swoje najmocniejsze strony. Na zgłoszenia czekamy do 11 maja. Szczegóły na topmodeltvn.pl.
Mam na imię Michalka i bardzo chciałabym urosnąć.
Pomagam 73 56. Możesz wspomóc nas telefonicznie blikiem lub w systemie TPay.
Jest radość i mega radość, bo startują mega raty na Allegro. Marki premium z kategorii elektronika w mega niskich cenach i nawet do 50 rat 0%. RRSO 0%. Jak tak, to Allegro.
Czym wygrywa Primabiotic Kolagen? Ujędrnia skórę dzięki wysokiej dawce kolagenu. Nie ma konserwantów i świetnie smakuje. Wybierz Primabiotic Kolagen i zyskaj przewagę już na początku partii. Primabiotic Kolagen. Dostępny na primabiotic.pl.
Jak wiosna, to energia. Jak energia, to i chill. A jak to wszystko sobie wymarzysz, to Allegro Your Season. Wybieraj spośród tysięcy produktów na wiosnę w super niskich cenach. Jak tak, to Allegro.
Biegunka w ważnym momencie? Nie najlepsza perspektywa.
Hej, wychodzimy.
Lepszą perspektywę daje Stoperan. Stoperan już od pierwszej dawki leczy biegunkę, także wirusową. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Stoperan. Zmień perspektywę. A przy stanach odwodnienia i biegunce weź elektrolity.
Jak biznes ma iść gładko, to Allegro Biznes. Kupuj wygodnie na fakturę i w jednym miejscu. Produkty dla swojej firmy, te codzienne i specjalistyczne, znajdziesz na Allegro Biznes. Jak tak, to Allegro.
Mamy maj i wszystkie kroki prowadzą do Leroy Merlin. Bo urodziny mają. Z tej okazji czego oni tu nie mają? Mają promocje, mają dobre deale. Mają, co tu masz?
Pelargonie, petunie, lawendy. Wszystko do zasadzenia w maju.
Bo teraz zwracamy 50 zł na kupon w klubie za każde 200 wydane na rośliny ogrodowe i pokojowe. A poza tym masa majowych okazji.
Te urodziny na każdym kroku coś dla was mają. No to raz, dwa do Leroy.
Na program zaprasza sponsor, producent okien dachowych i rolet, firma Fakro.
Sponsorem programu jest producent srebrnego szamponu DX2 przeciw siwieniu ciemnych włosów.
Na program zaprasza sponsor Gerlach, producent naczyń, noży i akcesoriów z linii Smart.